Ogólnie wróciłam właśnie z siłowni. Na dworze jest tak gorąco, że po prostu masakra. Ale przygotuję sobie teraz taką miskę jogurtową i pokażę Wam, co do niej wkładam. To jest mój ulubiony taki snack po siłowni, żeby dobić sobie troszeczkę białka i napełnić się. Zaczynam od jogurtu. Ja używam taki grecki, beztłuszczowy. Ja dałam tak sto trzydzieści gramów i zawsze daję przynajmniej sto. Jak jestem taka głodna po siłowni, to ja go nawet e, nie kroję, tylko go tak rozłamuję. Na to dodaję mrożone borówki. I ostatnio kupiłam takie ciasteczka, które są na mące z migdałów. Biorę takie jedno ciasteczko i kruszę na banany. I całość ma dwieście dwadzieścia dwie kalorie. Teraz odkąd wróciłam z wyjazdu z Londynu i Paryża, to jestem sobie na redukcji, więc jem trochę mniej i taka miska jest po prostu idealna, żeby się najeść, kiedy macie ochotę na jakąś przekąskę. No i oczywiście jest białko z jogurtu. Możecie dodać sobie właśnie ciastko, jakiś, nie wiem, kawałek czekolady, co lubicie na wierzch. I uważam, że to jest super sposób, żeby nie czuć, że jakby odmawiacie sobie czegoś i zamiast po prostu zjeść to jedno ciasteczko czy więcej ciastek, tak same po prostu. I przez to, nie wiem, albo wam skoczy cukier i później macie ochotę zjeść więcej, albo po prostu się nie nasycacie i chcecie znowu więcej i w ogóle. Ja lubię dokładać właśnie takie słodycze do czegoś konkretnego, co wiem, że mnie nasyci i wtedy nie czuję, że sobie jakby odmawiam rzeczy. Mm. Lecę zaraz pod prysznic, ale najpierw twarz. Zaczynam od tego płynu. Następnie drugie przeczyszczenie tym.
Hejo, witam się z wami. Mamy wtorek. E, wczoraj mówiłam, jak było ciepło, a dzisiaj jest zimno. Ale wróciłam sobie z siłowni, ale mi się odbijają okulary. I mam swój lunchik, który zazwyczaj jem taki sam każdego dnia. E, czyli bagietka z szynką, mozzarellą i sałatą i ogórkiem i jakiś owoc, tym razem truskawki. I druga kawa. E, I ogólnie wczoraj opadł mi paznokieć. No masakra, ale mam trochę taki zabiegany tydzień, więc pewnie pójdę dopiero w piątek je zrobić na nowo. No, ale chciałabym w ogóle powiedzieć, jak mi urosły włosy, bo nie wiem, mam wrażenie, że jakoś nie zauważyłam, jakie one były długie ostatnio, a teraz związałam je w takiego kucyka i no mam wrażenie, że są bardzo, bardzo długie i mnie to cieszy. Nie wiem, czy to może te wszystkie maski, które ostatnio robię, czy co tak wpłynęło na te włosy, ale są efekty, więc bardzo mnie to cieszy. Umyłam włosy i może teraz trochę lepiej widać długość. A w każdym razie teraz ubieram się i idę na kampus, żeby trochę się pouczyć, bo mam w czwartek egzamin. I zaraz sobie zrobię jakąś przekąskę też, żeby wziąć ze sobą. I no, będziemy się uczyć. Jestem już w domu i zrobiłam sobie wodę, dlatego że będę robiła herbatę. Ja kocham herbatę e, i dostałam od mojej siostry taką uroczą herbatkę z takim króliczkiem, e, która ma mieć e, aromat sakury, czyli tej japońskiej wiśni. Niech ona się teraz trochę e, zaparzy, a ja siadam do edytowania.
Here for eight, seven, six, five, first step, push. This is tough, but so are you. In your lower body. Nurture for eight, seven, six, five, last step, push up. Five, hold, five, in four, three, don't need to pulse.
Hej, mamy dzisiaj piątek. Ja właśnie się wyszykowałam na siłownię, em, więc idę ćwiczyć i później idę w końcu <laughs> zrobić paznokcie, bo po prostu nie mogę z tego jednego, który wygląda tak obleśnie. Myślę, że zrobię coś takiego prostego na paznokciach, w sensie nie będę robiła żadnych um, designów ani nic, tylko po prostu kolor. E, mam na sobie zestaw z Gymsharka. E, oni już nie produkują, chyba te spodenki produkują, ale tego topu już nie widzę na stronie. E, jest trochę inny pod tą nazwą, ale wydaje mi się, że jest mega, mega uroczy, mega w ogóle wygodny, bardzo dobrze trzyma wszystko. I no. Hej, witam się z wami. Boże, ale zmywarka jest głośno. Pokazałam wam, że zrobiłam pazury i wydaje mi się, że są bardzo ładne. A teraz właśnie jestem ubrana, bo idę na zakupy spożywcze i po zakupach idę trochę się powalać ze znajomymi na naszym kampusie, bo mamy kolejne święto dzisiaj, tak zwane czterysta dwadzieścia. Dobra, robię delikatny make-up. Przede wszystkim S P F, dlatego że no wydaje mi się, że będę dzisiaj w słońcu. Także o, tutaj um, w Stanach jest święto czterysta dwadzieścia. Wydaje mi się, że to też jest w Polsce. Znaczy, że jakby ludzie o tym wiedzą. Um, ale jeśli, jeżeli nie wiecie, co to jest, to polecam po prostu sobie wygooglować. Jest to taka tradycja tutaj na kampusie, że wszyscy idą na glade, czyli taką wielką polanę em, trawiastą <laughs> z trawy, która jest w środku kampusu. No i wszyscy tam koczują sobie z swoimi jakby znajomymi, e, rozkładają, wiecie, koce, ręczniki.
I takie tam. I no, robią to, co się robi właśnie w to święto. Okej, właśnie wróciliśmy z zakupów i pokażę Wam wszystko, co kupiłam. Mleko, puszkę tutaj mamy pomidorów. Jako owoc na lunch w tym tygodniu mamy mandarynki, brokuły, lentils, czyli soczewica, to jest chyba jakaś taka brązowa, słoik pomidorów suszonych, banany, mrożone owoce, dalej mamy papryki, szynka, wołowina, łosoś, mielone mięso z indyka, jedno jabłko, to jest jabłko Cosmic Crisp, czyli najlepsze jabłko ever, jakby tak soczyste i słodkie i w ogóle mega. Groszek mrożony. I na sam koniec mamy jajka. Okej, słuchajcie, zmiana ubioru, bo jest gorąco na dworze. Bikini i spódnica z Zary.